Dziś kończy się rozbicie dzielnicowe, ponieważ mamy króla. Jednak Łokietek na drodze zjednoczenia musiał pokonać wiele przeciwności.
Chcecie, żeby Łokietek wami rządził? Naszym królem jest Jan Luksemburczyk. Precz z Łokietkiem!
Ambitny książę musiał sobie poradzić z Brandenburczykami oblegającymi Gdańsk. Przyzwolił wezwać na pomoc Krzyżaków, ale nie przewidział tego, co stało się potem. Łokietek wydał swojego syna Kazimierza za Aldonę, a córkę Elżbietę za Karola Roberta. Te sojusze pomogły Polsce bronić się przed atakami Krzyżaków i Czechów. W 1331 roku król musiał odeprzeć silną kampanię krzyżacko-czeską przeciw Polsce. Do wyjątkowo krwawej bitwy doszło pod Płowcami. Rycerstwo krzyżackie i polskie walczyło walecznie do ostatniej kropli krwi. Po bitwie Krzyżacy musieli zatrzymać kampanię.